Jestem. Pierwsze co trzeba zrobić. O, misja. Rozproszona trzutka. Nawet nie wiedziałem, że jakąś misję robiłem. Aha, o to chodziło. Dobra. Pierwsze co, to ten głupkowaty kombinezon kosmonauty trzeba zmienić. Tylko jak to się robiło? Dziennik. Tutaj ludzik. Specjalny strój. Może tutaj. Jako taki pułkownik Wietkongu. <laughs> Chociaż na moment. Zobaczymy, jak kultyści się będą zachowywali, jak mnie zobaczą. Wola ojca. A, no to misję od razu. Kurde, wszystko mi się myli. Gdzie jest mapa? Tu mapa. Ja jestem tutaj. Skrytka preperska. No nie, no to jak do tej nawozowni, no to już skrytkę preperską sobie najpierw obrobimy. I tam jest jakaś...
His hooks into you, deputy.
I tam jest jakaś instalacja.
But don't underestimate this bastard.
I tam mi kogoś zabili. Naznaczono mnie! Jezus Maria. Spierdalamy! Maleńka, spierdalamy. Jeszcze przyczepkę jakąś. O kurde, samolotem. Spierdalam. O matko bosko. Do lasu! Do lasu! Strzelajcie z błogością. O kurwa. Coś nie poszło. Dorwiemy cię. Dobra, siorbnę sobie kawki. Uuu. Jakiś magazyn.
They put up a good fight. Be easier just to put a bullet in 'em.
Yeah, that is not the will of the Father.
Kto tak jęczy? Ja czy oni?
Take them to John. He's ready to hear their confession.
Co on mi robi? To niby ja jestem grzesznikiem. To jest ten, jakaś policjantka? Możliwe, nie? O kurde, będzie przesłuchanie. Policjantka.
Kurwa, zadowolony. No i co dalej? Co zamierzasz zrobić?
My parents were the first ones to teach me about the power of yes.
Power of yes. <laughs> Kurwa, jak jakieś spotkanie MLM.
One night they took me into the kitchen and they threw me ground, and I experienced pain after pain after pain after pain.
A ja siedzę tutaj jako pułkownik Wietkongu. Dobra, skończ pierdolić. Możesz ją pociąć.
And when I didn't think I could take any more, I did.
<laughs> Mam to w dupie. Co to jest?
Something broke free inside.
Coś mi wytatuuje?
I wasn't scared, I was clear.
Kropka na napletku.
I looked up at them. I started to laugh. All I could say was,
I co jest? Sinner tej, jeszcze mi wytatuuje Sinner na czole. Perfidnie.
I spent my entire life looking for more things to say yes to.
Co ty robisz?
I opened every hole in my body, and when those were filled, I created more.
On ma jakiś jakby taki miał ślady ciernia, nie? Korony cierniowej, no ale ciernia
But
na klatce piersiowej.
it was Joseph who showed me just how selfish I was being.
Co on będzie mi robił? Będzie mi obmywał? Jakiś pojeb, kurwa.
Always receiving, always taking.
Staje ci?
The best gift isn't the one you get, it's the one you give.
<laughs> Staje ci? Powiedz szczerze.
And giving takes courage.
Kurwa, zostaw mnie.
Courage to own your sin, to etch it onto your flesh and carry its burden. And when you have endured, when you have truly begun to atone, to cut it out like a cancer and display it for all to see.
Prawdziwa pokuta.
<sighs> My God, that's courage.
Dali.
I'm going to teach you courage.
Uuu, ale śrubokręt.
Teach you how to say yes.
Troszkę nienaturalnie duży, nie?
So you can confront your weaknesses, confront your sins. You will swim across an ocean of pain and emerge free.
To jest śrubokręt doodbytniczy.
For only then can you truly begin to atone. So who wants to go first?
I co? I tylko mogę powiedzieć tak?
Which one? Yes. Yes.
Proszę.
You're not going to regret this.
Może przyjdzie ten starszy brachol, Józef, i go znowu przywoła do porządku?
Now, before we begin, I think it's only proper that Deputy Hudson goes back to her room. Confessions are meant to be private, after all.
No, dawaj ją tutaj bliżej. Coś się zrobili?
I am not here to take your life. I'm here to give it to you.
Nowe życie zrobimy.
I'm going to open you
W trójkę.
and pour your worst fears inside. And as you choke, your sins will reveal themselves.
Dalej.
Only then will you truly understand the power of yes.
Off yes.
I'll be right back.
Do widzenia. Uuu, w tym pomieszczeniu jestem. Aha, nie mogę się ruszyć tej. O kurde. O kurde. A, mogę sobie gdzieś pojechać. <laughs> Tej, kurde. Wyjeżdżam stąd. Do widzenia. Tak miało być? Proszę. Prędzej by se giry połamał, no ale jest. Jest jakiś pomysł. W Wietnamie nie takie rzeczy się robiło. Tej, spowiedź, misja fabularna. Kurde. Co tu będzie się działo? Ja nie mam broni, nie? No w sumie, kurde, nie sądzę, żebym miał, żeby mnie z pełnym ekwipunkiem zostawił. W tej katowni. O kurde. Spadochron. Uuu.
And I want to thank John for purging me of my sins. I understand now my sins have gotten in the way of me being the man I want to be.
Dobra, wciągamy go do rury. E? Ma jakiś pistolet? Coś? Tylko pałkę. W ogóle pad mi się popsuł. I mi kurde sam do przodu chodzi. <laughs> O kurwa. Oż ty. Pięknie. Te biegnie tutaj skubany.
Scared little bunny!
Pięknie. Pistolet miał. Tu jest. Oż kurwa.
I'll rip you to pieces!
To nie będzie jakiegoś alarmu, czegoś? 2 punkty talentów, to może później.
By looking deep
Przenieść ciało.
by exposing the darkness.
Aha, tutaj mi się co chwilę pokazuje ten. Pokazuje mi się ta misja. To po prostu oznaczymy to sobie, nie? Bo to bez sensu. Kurwa, daleko. No dobra. Włazimy stąd.
We free our souls
Drink water. Polskie, wody polskie. Ja pierdzielę. Co tu się w ogóle wyprawia? Coś mam wrażenie, że
I will help you live.
dłużej chyba zostanę dzisiaj. W sensie ta misja będzie bardziej wymagająca niż normalnie. Na pewno bardziej niż ta skrytka preperska. A i takie kajuty tutaj mają.
And I will pass no judgment on you, no matter how messy it gets.
Ty kurwa, co to jest? Ostrze. Aha, bo tutaj zmieniam broń. No, no. Tylko pistolet. I co, tylko 2 naboje? Nie. Yes. Taki zwyrol, kurwa.
Things could be worse, you know.
Nie wiem, czy można tutaj zasejwować już?
Here, you just have to confess.
<laughs>
I know her.
In the East, well, let's just say too much bliss can go to one's head.
O, jest jakiś gościu tam. Aha, bo tutaj tak nie przejdę. Dobra.
Faith created her angels, but she never did treat them all that well.
These folk will thank us. They'll forgive us for the pain we put them through.
Tutaj w rurę wejdę. <laughs>
Exactly.
Ty kurwa.
They'll come.
Shield me from sadness, from worry and madness. Lead me to the bliss. Shield me from sadness, from worry and madness. Lead me to the bliss.
Co jest?
Shield me from sadness, from worry and madness.
I often think about how the world will look after the collapse.
Lead me to the bliss.
We'll make it.
And the West shall rise as the rich will get what they want.
<laughs> Kurwa.
And the West shall rise as soldier creed.
Tej,
The rich will the poor will lose what they need.
gdzieś go, kurde, wyniosę go.
The West shall rise as soldier creed. The rich will get what they want. The poor.
They need, and the worst shall rise the rich will get what they want.
A kto tam tak utyskuje?
The poor will lose what they need. The shall rise as the need.
Dobra.
The rich will get what they want. The poor will lose what they need.
Zobaczymy, co tu się będzie działo. Tam było dwóch, nie? To jeszcze może po tamtego pójdę.
God ain't freeze the dark. That's what Jacob told us.
Tej, kurwa, idzie. <laughs>
Oh, the bliss will set you free. Oh, the bliss is gonna make you see. Oh, the bliss. Oh, the bliss.
O kurwa.
Oh, the bliss will set you free. Oh, the bliss is gonna make you see. Oh, the bliss. Oh, the bliss. Oh, the bliss will set you free. Oh, the bliss is gonna make you see. Oh, the bliss. Oh, the bliss. Oh, the bliss will set you free. Oh, the bliss is gonna make you see.
Something's not right here.
Dobrze? <laughs> Tak jest.
Must have been hearing things.
Tutaj cię, kolego, ułożymy koło pianinka.
Place meant for death, he turned it into a place meant for life.
When the sky is clear and the storm is past, we'll walk arm in arm down our promised path.
Proszę, nowe materace. To co może...
When the sky is clear and the storm is past, we'll walk arm in arm down our promised path.
A coś tam leży? Tej karabin leży. O kurwa. Nie, rura.
When the sky is cleared and the storm is past, we'll walk arm in arm down our promised path. When the sky is cleared and the storm is past, we'll walk arm in arm down our promised path.
Dobra, tutaj zobaczymy z tej strony. Ale to jest chyba ślepy zaułek.
Let the chaos come, let our houses freeze. The lights will all go out and we'll finally see.
Nie.
Let the chaos come, let our houses freeze. The lights will all go out, but we'll let the chaos come, let our houses freeze.
Kurwa, lornetki mi nie wzięli.
The lights will all go out, but we'll finally see.
O.
Let the chaos come, let our houses freeze.
O to chodzi.
The lights will all go out, but we'll finally see.
Te pompeczki se robi. Te kurwa, trzech ich jest.
Oh Lord, the great collapse will be our end.
To nie.
When the world falls into we will rise again, we will rise again.
To na razie pójdę tam.
Oh Lord, the great collapse will be our end. When the world falls into the flames, we will rise again.
Co jest? Pierdolę. Robię save'a. <laughs> Da się? Tej nie ma. Ach, tu nie ma save'ów tej. O ja pierdolę.
Oh Lord, the great collapse will be our end.
Dang, it's dark out here.
Oż kurwa.
We're going to share a beautiful moment, and you're going to tell me your deepest, darkest fears.
Water wash away your sins.
Te idą tutaj.
Let the water wash away your sins. Let the water
Save your energy for when you really have something to cry about.
A oni z baseballami tutaj tylko chodzą, tak? No dobra. Ty kurwa, ale mam dzisiaj cela, co?
away your sins. Now that this whole world is ending, Let the water wash away your
You're gonna regret Everything!
Co jest, kolego? <laughs> I co, tu w celach są ludzie?
Joseph's gonna make you see the truth!
He told all his friends about
To mam koktajl Molotowa. Zajebiście. To może do tamtych trzech się wrócę, czy to byli oni właśnie? To są oni, rozumiem, tak?
the warmth of the lies as darkness descends.
O! Patrzcie, jak się... O kurwa. Się tatusiek wyrobił. Co to jest? I chuj! Ja pierdolę, myślę, że taki zombie jest. To ma tutaj ołtarzyk jak Lenin. I tutaj jest, rozumiem, ich taka sypialnia. Ja pierdolę, i jeszcze są różne piętra. Poproszę save'a. Aha, na szczęście to jest jakaś atrapa. No ale to coś mi się wydaje, że to będzie i tak piętrowe. Brat, co to w ogóle za pistolet? Bo on taki jest, kurde. Broń 1911. Tak po jednym strzale, żeby padali. I co i tutaj 28 metrów. Kwiatki w ogóle. Uuu. Kuku. Jaki zadowolony. Niespodzianka.
I know your sin.
Grzech masturbacji.
Every action.
<laughs> Dalej, kurwa.
Your sin is wrath.
Koniec. Koniec cutscenek. Gramy.
So, I'll indulge you. Become wrath. Let it fill your body and consume your soul, because in the end, you'll still be empty. And I'll be waiting right here. We both will.
No. <laughs> Do widzenia. O kurwa, gaz.
Bunker door closing.
Ej, tutaj proszę, pięknie. Co jest? Minut.
They can handle, brothers. Say
Ja pierdolę. To nie tak miało być.
Deputy's fucked now.
Ja pierdolę, nie mam już tych nabojów. Tej, jest karabin. Pięknie. Te, a mi się tutaj kończy energia. Tej, przepraszam, jak się leczy? Tej muszę zobaczyć, bo już mi się pomyliło wszystko. A, przytrzymanie Y. Dobra.
Bathe in your sin so that you may see how futile your efforts are.
A ma pistolet jednak. Ja już nie wiem, co tu się wyprawia. 35 sekund.
The doors are closing, Deputy. Last chance to leave.
Dalej szukamy. 5 koła mam. O! Oż! <laughs>
Your sin consumes you, blinds you to all the harm you inflict. It allows you to dispense of human life so easily.
Dobrze. Co jest?
Have you ever given so much as a second thought to killing?
Kurwa. Co to jest? Co to jest za ekipa w ogóle? Aaaa!
From this place, let them run, let them hide, for no matter where they go, God will guide us to them.
Where they go? Kurwa. Pyk.
See? That is the power of yes.
Power of love. O, taką dziabkę sobie wezmę. <laughs> Kurwa.
There's nothing more you can do here, Deputy. I'll come for you when you're good and ready.
Dobra. Chyba dobrze mi poszło całkiem. Co my tutaj mamy? Czyste dusze, czyste umysły. Dobra, jakieś pierdoły.
Leave this place. Gorge yourself on wrath.
Oż ty.
Because if you don't, if you stay here, I will bleed your little princess like a stuffed pig.
Co jest, mały ogrodniku? To jakiś inny typ jest, nie? Tacy rolnicy. Kultysta rolnik. Ty, zobacz to. Kurwa, oni wstają jak zombie. Ktoś jeszcze tu stęka? A, ta stęka. Tam on.
O kurwa, tam jest ten, nie? On tylko trafił. Kurwa! I tu mnie tak zajebią, tak głupio kurwa wpadnę. I chuj. I chuj. Nie mam tego, użyj apteczki. Kurwa, nie mam żadnych nabojów, tak? Kto tu do mnie strzela? No tu już się pogubiłem. Tej chuj. Już kurwa. Już kurwa po mnie. Dobra, jest apteczka, chociaż tyle. Tylko to jest niefajne tutaj, nie? Że ja nie mam broni i helikopter do mnie strzela. Tutaj da się wejść? Dali, kurwa. Tak będę tu napierdalał. Dalej. Ech. Chodź, kurwa. Kurwa, nie ma litości. Ech. Nie ma. To ma maseczkę covidową? Ech. No dobra. Rozumiem, że nikt z nich nie ma nabojów. Ty, ale co ja teraz zrobić? Aha, ucieknij. Po prostu ucieknij. O, ktoś miał naboje jednak. No dobra, to do tej fury, nie? Szybko do fury. Nie wiem, na mapie coś już sobie zaznaczać, czy po prostu spierdalać? Aha! Tam jest żółty znacznik. I taki widzę lekko otumaniony, nie? Gościu. Dźwięki jakoś inaczej dochodzą. Czy coś mi się spierdoliło w słuchawkach? Jest dobrze? A!
To była dobra misja. Ja ani razu nie zginąłem. Tej kurde. Zwierzątko mi przejechał. Get to work. No dobrze. Jest! Spowiedź ukończona. I tutaj robimy pauzę. Jestem mega zadowolony. Kurwa! Za moment. Dobra. Na moment wyjdę w krzaczory. Se kucnę w krzaczorach i tutaj zrobię pauzę. <laughs> Trzymaj ta się.